Witajcie w drugim odcinku z serii elektroniki. Elektronika chyba. I dzisiaj się zajmiemy wyłącznikami. Stop. Dobrze. To jest wyłącznik piętnaście, zasady znacie. To tutaj, o, to jest kontrakton yy, trzynaście. Ma numer trzynaście, ale taki mały, tu, o. Na czym on polega? No, jak przyłożymy tutaj u góry magnes, to przejdzie prąd. Później wytłumaczę szczegółowe zasady. To jest płytka naciskowa czternaście. Przechodzi prąd, jak naciśniemy. To jest lampka. Przewodzi w obydwie strony prąd i wtedy się pali. Ta dioda siedemnaście przewodzi tylko w jedną stronę, a silnik, jeżeli otrzyma prąd, zacznie się kręcić. I może będzie nam kręcić, o, takie śmigło. Muszę mieć, o, tak. Próbuję właśnie wsadzić, dobrze. To śmigło zacznie się kręcić. Wy będziecie mieli tutaj takie czerwone kółko, na którym to śmigło się będzie trzymać. Moje nie działa, dlatego że nie ma tego kółka. I po prostu ten tutaj patyczek, o, patyczek się kręci i a nic nie robi. A kółko stoi, albo bardzo słabo się kręci. Tutaj jest instrukcja. Ja wam pokażę najprostsze rzeczy. To jest najprostsze, jak sterować takim yy, tym. Yy, numer, numer doświadczenia cztery, strona druga. Wentylator sterowany tym kontraktonem i płytką naciskową. I to są trzy najprostsze obwody. Ja ich nie pokażę, bo jak już mówiłem, nie działa mi zarówno śmigło, jak i płytka naciskowa. Yy... A dalszymi się zaraz zajmiemy. Nie, dzisiaj się zajmiemy czymś innym teraz, zaraz. Tylko ja muszę przy- zbudować odpowiedni układ. Tak wygląda to, jak się kręci bez tego patyczka. To się będzie kręcić o wiele lepiej. Uwaga, bo to może odlecieć i leci daleko. Dobrze, udało się odpalić. Taki jest, będzie się kręcić szybciej, bo obydwa komplety baterii używamy. Dobrze. To jest odcinek bardziej teoretyczny niż praktyczny, bo nic nie, nie pokażę praktycznie. To jest moduł radio. Radio będzie robione w najbliższej, w pierwszym, w najbliższych odcinkach. To jest moduł... Poczekajcie. Nazywa się moduł wzmacniacz. Ym, Z- Wykorzystuje się go w zestawach, ale dokładnie nie wiem, co robi, chyba wzmacnia dźwięk. A za to to jest moduł alarm i on y, wysyła informację do głośnika. O, też wam o, przy okazji po- pokażę głośnik. Y, Jaki ma dźwięk wydawać. I właśnie y, jakie są rzeczy z głośnikiem, to zazwyczaj to się pokazuje. Y, w radiu, nie wiem, czy to się chyba... Nie. No właśnie w radiu tego nie ma, bo jest ten wzmacniacz. I on wzmacnia radio. Y, Ale dobrze, zazwyczaj on się pojawia, bo on też służy do odmrugania. I to jest bardzo częsty moduł. Będzie w większości pokazanych rzeczy, jeżeli będziemy korzystać właśnie z tych zestawów elektroniki. Głośnik oczywiście wydaje głos, nie? To chyba oczywiste. Ten odcinek był bardziej teoretyczny niż praktyczny i widokiem na to śmigiełko zrobione z trójki i tego silniczka zakończamy odcinek.